Cześć. Jak co roku <clears throat> przed Bożym Narodzeniem, bo tylko wtedy żona mnie dopuszcza do obowiązków kuchennych, jest problem z nożem. Z nożem dla mnie, z nożem, który będzie mi służył do wszystkiego. Zawsze coś tam sobie stworzę, potem się komuś spodoba i za rok znowu robię nóż. W tym roku zrobiłem coś, co mam nadzieję, że już zostanie w domu, bo jest, wydaje mi się, dosyć nietypowe. trzy i pół milimetra grubości, pięć centymetrów szerokości, czternaście centymetrów ostrego, stal Becut, sześćdziesiąt herców twardości, e, symetryczny szlif zniekształcony wklęsłymi o różnej wysokości. Nie wiem, czy to tu będzie widać na filmiku, na zdjęciu będzie, będzie lepiej widać. W każdym razie tu mamy wklęsłe, tu mamy wklęsłe. Zanim powstało wklęsłe, to powstał normalny symetryczny szlif, ostrzone dwustronnie. No i będziemy teraz coś kroić, żeby sprawdzić, czy to się w ogóle do czegokolwiek nadaje. Słoninka. Kroi.